serdecznie. Mam dzisiaj dla Państwa nową ofertę przemysłową Aldi, która mam nadzieję sprosta Państwa oczekiwaniom wobec tego sklepu. Dla przypomnienia jednak wspomnę, że ja jestem Himek, a Państwo jesteście gośćmi na kanale Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków znajdują swoje stałe miejsce. Każdy może je w dowolnym momencie przejrzeć, porównać, ocenić i skomentować. Życzę więc miłego oglądania, ale przede wszystkim udanych zakupów. Zapraszam też tutaj ponownie i życzę miłego dnia i do usłyszenia.